Lava Land. Dobra, skupienie. Zacieram rączki i trzymajcie kciuki za trzecią koronkę. Halo, halo, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj kolejny dzień zmagań w Stumble Guys. No i co, i klasycznie sobie zaczniemy od darmowego spina. W sumie nie grałem w tego Stumble Guys troszeczkę. Tak, te ostatnie Stumble Guys, które widzieliście, to miałem na taki... O! Nie, już myślałem, że będzie legendarna ta panda. Dobra, wróciłem po małym tutaj bugu. Wyrzuciło mi grę w ogóle. Nie grałem tydzień czasu i ta gra się mści na mnie. Dobra, zacznę sobie od wyboru skórki na dzisiejszy mecz. Dzisiaj sobie tak na luzaku polecimy. Mr. Stumble Botem, bo on mi ostatnimi czasy przyniósł dużo szczęścia. Dzisiaj będę grał takimi różnymi skinami, nie takim jednym typowym, ale właśnie różnymi. Taki mam przynajmniej zacny plan mój. No i co, zobaczymy, co tutaj będzie za pierwsza mapa. Sam jestem giga ciekawy. O, Icy Heights. <laughs> W sumie za oknem dzisiaj pada śnieg, to tak tematycznie, jeżeli chodzi o mapkę. Dobra, lecimy z tematem, jeżeli chodzi o Icy Heights. W ogóle ostatnio sobie grałem w wolnym czasie dość sporo w Stumble Guys na telefonie i szczerze <laughs> mówiąc, strasznie dziwnie mi się grało, jak się przerzuciłem z emulatora na telefon. Normalnie to sterowanie tak mnie na początku pokonało, że tak powiem, ale potem się grało przyjemnie, tak. No plus był taki, że kamerę mogłem obracać tutaj, jakby nie mam czasu za... No czemu mnie to uderzyło? Za bardzo nie mam czasu, żeby tutaj obracać kamerę, bo musiał myszką sterować. No i super, dobra. Idzie na początku beznadziejnie. Jeżeli ja tutaj na takim prostym się wykładam, to pomyśleć, co będzie dalej dopiero. Dobra. Tu już sobie odpuścimy tę gierkę, już widzę, że ostatnie dwie osoby dobiegają do mety. Dobra, walić tę gierkę. Zrobimy sobie darmowego spina. Ja myślę, że wydropi coś fajnego. Ten darmowy spin to będzie wróżba na następną grę. Ja w to wierzę, naprawdę, więc musi wylecieć coś giga fajnego. Jakiś fajny, legendarny skinek. <laughs> 5 gemów wyleciało. W sumie ten skin farmera, który był obok, nie był taki zły. Dobra, mam 60 gemów. Czy opłaca mi się to kupić? Chyba sobie nazbieramy na tę rzadką skórkę, taki mam zacny plan. Dobra, Mr. Stumblebot nie oddał dzisiaj. To może odda na ten przykład. Może na przykład Red Fox, albo na przykład... Nie wiem, dajmy jakiś taki zwykły skin, o, dajmy Mr. Stumble po prostu. O, fajnie, że sobie go wziąłem. Dajmy sobie Mr. Stumble i dajmy jakiś taki, nie wiem, kolor, jak taki nubek, taki, nie wiem, że umiemy się bawić tutaj opcjami. Dajmy sobie, o, taki kolorek i emotkę. O właśnie, możemy użyć emotki HH. HH za hi. O, to fajnie. Mam jakieś w ogóle tutaj te rzeczy podblokowywane? Taunty? Chyba nie mam żadnego taunta. Ja grałem w tę grę tyle czasu, nie mam taunta odblokowanego żadnego. No nic. Trudno się mówi, żyje się dalej.
Zobaczymy, jak pójdzie w następnej gierce. Mam nadzieję, że lepiej niż na Icy Heights w poprzedniej rundzie. Mam taką generalnie nadzieję. O, fajnie, <laughs> fajnie! Icy Heights będzie mnie prześladowało dzisiaj, naprawdę. No, Icy Heights mnie prześladuje dzisiaj ewidentnie, ale zrobiliśmy sobie takiego skina oryginalnego. Ten skin mi się kojarzy taki, wiecie, z takimi dziećmi, które mają 4 lata i sobie odpaliły Stumble Guys i się opcjami bawiły. No, czyli mną na przykład. Dobra. Muszę się skupić ogólnie, muszę mniej gadać, a więcej grać, żeby tutaj nie odpadać na samym początku. No i hop, i hop, no i od razu lepiej poszło, jak mniej gadam. Się skupiłem bardziej na grze, a tak naprawdę to myślę, że magia tego skina, naprawdę. No, to myślę, że to, że magia tej skórki oddała, że tak. No fajnie! No co jest grane? Aha, aha, aha. Nie no, ta gra mnie irytuje, naprawdę. Znowu zostałem podrzucony. W dość chamski sposób, że tak powiem. W ogóle myślałem jakiś czas temu jeszcze, że w Stumble Guys można zrobić coś na zasadzie takiego, nie wiem, klanu czy coś, ale niestety nie można. Można tylko grupę zrobić, żeby grać wspólnie ewentualnie. No ale no ciężko jest tak jakby, <laughs> powiedzmy, was skomunikować ze mną, żebyśmy sobie pograli. Ale no kiedyś może jakiś stream czy coś, zobaczymy, czas pokaże. A tymczasem kolejna mapka. O, Cannon Climb. Lepsze to niż Icy Heights. Mam dość już Icy Heights na dzisiaj, naprawdę. No, ta Icy Heights to nie oddało ewidentnie. Dobra, siema młot. Omijamy ten młot. Ja sobie tutaj pójdę bokiem. Taki mam zacny plan, żeby właśnie sobie tutaj pójść bokiem. O, i żeby nie dać się strącić temu głupiemu <laughs> tutaj elementowi mapy. Nie wiem, jak to nazwać nawet. Młotowi? Nie, to nie jest młot. Nie wiem, co to jest. Nie chcę wiedzieć. Za dużo tego double jumpa używam, tak zauważyłem. Muszę ograniczyć double jump. Muszę sobie zapisać gdzieś i właśnie zapamiętać, żeby ograniczyć tego double jumpa, bo no ewidentnie ten double jump nie oddaje w moim przypadku. Używam go zdecydowanie za często. O, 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 będzie finał, będzie finał. I ostatnie miejsce. No nie, niestety. Przed nosem mi przeleciał chłop, dosłownie przed nosem. Naprawdę, ta gra mnie nie lubi, ewidentnie. W ogóle mam 105 punktów Stumble Pass. I w sumie fajnie by było tutaj coś zrobić. W ogóle możemy za 30 gemów wykupić część Stumble Passa, dobrze to rozumiem? W sensie do tej połowy? Nie wiem. O, może nagram materiał za jakiś czas, jak będziemy odbierali różne rzeczy ze Stumble Passa, tego lepszego. Albo shortsa na przykład. O, to też jest myśl. Ile w ogóle kosztuje Stumble Pass, bo nie pamiętam. 1200, dobra. No nic, ten skin przyniósł mi nawet takie w miarę szczęście względne. Więc myślę, że fajnie będzie sobie zagrać jeszcze jedną mapkę na nim, przynajmniej jeszcze jedną, w sensie jeszcze jedną grę.
Tylko nie Icy Heights, o, Jungle Roll. Chociaż w sumie na dwoje babka wróżyła. Już chyba ten Icy Heights lepszy. Zresztą dzisiaj jakiś taki ten dzień do grania taki dziwny. To chyba przez ten padający śnieg tutaj skill spadł, że tak powiem. No ale nic, mniejsza o to, nie ma co narzekać, nie ma co marudzić. Dobra, idę sobie tędy. <laughs> No nie, ile to jest gości przede mną. Normalnie przeraża mnie to. Kiedyś się łatwiej grało w tę gierkę, naprawdę, bez kitu. Dobra, hop, hop. Jest git, jest dobrze. Jest git. Dobra, skoczę sobie tutaj. Ja nie wiem, ludzie się nauczyli grać tego Stumble Guysa. Kiedyś nie było tylu dobrych graczy. Oj, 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 no jest tragedia, jest tragedia, jest tragedia. Dobra. Ej, czy ja dalej... Co jest grane? Czemu ja spadłem i przeszedłem dalej? Myślałem, że mnie tak cofnęło, a ja przeszedłem dalej. Wytyfy, <laughs> nie czaję kompletnie, co się tu wydarzyło. Ale no nie będę narzekał w każdym bądź wypadku, no bo nie ma na co narzekać. Spoko, 16 graczy pozostało, to mi się podoba. Cel na tę grę jest prosty, jest to finał tutaj tej zacnej rozgrywki. No i co? Zobaczymy co wy... O, nie, super slide. Mówię <laughs> nie, bo mam złe tutaj, że tak powiem, wspomnienia związane z tą mapą, a mianowicie takie, że zazwyczaj na tej mapie no nie przechodziłem dalej, ale może tutaj los się, że tak powiem, odmieni. Może dziś będzie ten dzień, gdzie właśnie się uda tutaj. Ej! On, widzieliście, jak skoczył daleko? Ej, kurde, co jest grane? Nie wiedziałem, że tak można. Dobra, bym popróbował, ale za bardzo mi zależy na wygranej, czy na wygranej, na przejściu dalej chociaż. Fajnie by było. Ostatnio były takie odcinki, gdzie mi dobrze szło, więc fajnie by było, jak byłby dzisiejszy dzień też taki w miarę spoko. Dobra, hop. Hop, hop, hop. Ej, dobra, jest git. Jest git. Jest git. <laughs> Jest bardzo dobrze. I to jako pierwszy, gdyby to był finał, byłaby legendarna trzecia koronka, ale oczywiście no nie mogło być tak dobrze, nie mogło być tak pięknie. No i cóż, jest finał, jest wielki finał. Fajnie by było, żeby była jakaś mapa na odpadnięcie. Ja tak zawsze mówię, a finalnie jak one są, to i tak odpadam na nich, ale bardziej je lubię niż takie parkurowe. Tutaj miałem dużo szczęścia, tak szczerze mówiąc, więc... O, dobra, Lava Land. Dobra, skupienie. Zacieram rączki i trzymajcie kciuki za trzecią koronkę, żeby się udało. Dobra, hop. No, jeju, się tutaj zrage'owałem już, że zostanę zepchnięty jakkolwiek. Weźmy jakąś tę mapę, odwróćmy. Dobra. Nie! Dobra, <laughs> nie! Naprawdę, naprawdę. Sam się po prostu wywróciłem w tej grze. Autentycznie.